Hej, cześć, siemano, z tej strony Grubson sto dwa. Gramy, zaczynamy serię Super Meat Boy. Tak. The Forest. Super Meat Boy. I to będzie dziwna, bo ja to pierwszy ten przeszłem i was bardzo przepraszam. A będziemy grać tą postacią Commander Video. Wideo. Oglądaliście wideo? Tato, coś nie działa to wideo. Dobrze. Teraz ten level. O Jezus. Jest, odblokowujemy sobie poziomy do tego. Do nowego świata, do Dark Worlda. O Jezu, to będzie ciężkie. O Jezus. Ha. Udało się, widzicie? Będzie dobrze. Moja spacja coś nie działa i mnie nie lubi. O, i to trzeba w dziewięć sekund przejść. Mi się nie udało. Jeszcze raz. E, tutaj jest Warp Zone i ja wam Warp Zone'a pokażę troszkę później. Nie wiem kiedy, ale pokażę wam Warp Zony. Sobie podblokowywuję. Komanda video to można właśnie z Warp Zone odblokować. To ja tam parę jeszcze postaci jest, które można z Warp Zone odblokować. No. Dalej. Mm. Yy, o co chodzi w grze? Chodzimy super mięsnym chłopcem. Ale ja sobie zmieniłem postać na Commander Video z gry Run albo Runner dwa. Tak. On jest wolny. Jakie ma supermoce ta postać? Ona może tak sobie szybować, ja ją zaraz pokażę. No tak przez chwilę może latać. A Meat Boy, czyli główna postać Super Meat Boy, super mięsny chłopiec, yy, po prostu ma takiego, nie wiem jakby to określić, prospeeda? Jest bardzo szybki, o. Dobrze. Nie wiem do jakiego, do jedenasty poziom już. O kurde. Ła, coś nacisnęło się.